Cześć, nazywam się Mikołaj Raczyński i jestem trenerem biegania. Wiele razy pod filmami komentowaliście, że opisuję treningi, które są dostępne tylko dla niewielkiej, wybranej liczby osób, takich tych najszybszych biegaczek i biegaczy. Jak wiecie, nie do końca się z tym zgadzam, bo uważam, że praktycznie każda i każdy z nas może szybko biegać i staram się też to udowadniać w swojej pracy trenerskiej. Ale dzisiaj, trochę idąc Wam naprzeciw, idąc tym komentarzom naprzeciw, opowiem o treningu sześćdziesięcioczteroletniego mężczyzny, który pewnie jak się już wydaje po samym wieku, jest dostępny dla każdej i dla każdego biegacza. Tym anonimowym sześćdziesięcioczteroletnim mężczyzną jest mój tata, który w tym roku kolejny raz pobiegł pięć kilometrów poniżej dwudziestu minut. Tak, pobiegł pięć kilometrów tempem szybszym niż cztery minuty na kilometr. Opowiem Wam, jak ten trening wygląda, jak dużo biega, jakie akcenty wykonuje, no i przede wszystkim, jaką ma przeszłość sportową. Zacznijmy może od końca, bo tej przeszłości sportowej mój tata nie ma żadnej. Zaczął biegać po pięćdziesiątce, te początki były bardzo, bardzo trudne. Tempo sześć minut na kilometr było nie do utrzymania na dystansie dziesięć kilometrów, więc bardzo, bardzo powoli, kroczek po kroczku się poprawiał, zbliżał do, do różnych granic i taki swój pik formy, wydaje mi się, osiągnął po siedmiu ośmiu latach treningu, gdzie w, mając pięćdziesiąt siedem lat, pierwszy raz złamał czterdzieści minut na dyszkę i dwadzieścia minut na pięć kilometrów. Jak na pięćdziesięciolatka to były super wyniki, tym bardziej, że nie miał on żadnej przeszłości biegowej i zaczynał swoją przygodę ze sportem z delikatną nadwagą. Więc ym, nie jest to przykład biegacza czy biegaczki, który y, kontynuuje swoją przygodę ze sportem ym, i gdzieś tam te wyniki są, opadają, e, załóżmy mając trzydzieści lat biegał piętnaście minut na piątkę i tak dalej, potem czterdzieści trochę wolniej, trochę wolniej, trochę wolniej, trochę wolniej. Tylko y, mój tata, który jest bohaterem tego odcinka, biega coraz szybciej, czy y, przez wiele lat poprawiał swoje wyniki, a teraz utrzymuje na, na pewnym dosyć wysokim poziomie, jak na, jak na swój wiek, ten, ten swój, na, na, na dosyć wysokim poziomie utrzymuje swoje wyniki, co wydaje mi się, że po sześćdziesiątce jest tak naprawdę poprawą, bo należy też o tym pamiętać, że do pewnego wieku możemy się poprawiać, możemy robić postęp, ale później, jak już osiągnęliśmy całkiem fajny poziom i PESEL nam ucieka, czyli jesteśmy z roku na rok coraz starsi, to nawet utrzymanie poziomu jest pewnym postępem. No dobra, powiecie, no to co on tak naprawdę biega? Zacząłbym jednak od tego nie, co w tym momencie wykonuje za treningi, ale od tego, jaką drogą poszedł. Czyli większość biegaczek i biegaczy rozpoczyna swoją przygodę od maratonów, od długich biegów, wydłuża się, chce biegać coraz więcej, więcej, więcej. No i potem po kilku latach ciężko jest gdzieś tam o taką znaczącą poprawę, urywa się sekundy w półmaratonie, czy może minuty, ale te wyniki ciągle są troszeczkę słabsze, niż byśmy tego oczekiwali. A mój tata trochę za moją namową, trochę taka za moją intuicją, bo kilkanaście lat temu jeszcze też nie miałem aż tak y, dużej wiedzy, postanowił kroczek po kroczku właśnie budować się na pięć kilometrów, na dziesięć kilometrów. Potem y, pobiegł w półmaratonie, miał kilka y, startów w maratonie, ale bardzo okazyjnych i nie w pierwszym czy w drugim roku swojej przygody z bieganiem. A teraz ym, jego kalendarz startowy też jest naprawdę fajny, mądry i dający szansę na szybkie bieganie, bo biega tak naprawdę dwa półmaratony w roku, oprócz tego kilka dyszek i kilka piątek, czyli tych startów nie jest bardzo dużo, nie są one mm, długie, a dzięki temu może właśnie się rozwijać, biegać szybko i w zdrowiu. Gdzieś tam w, w, w planach jest jeszcze jakiś maraton, ale dzisiaj chciałem właśnie o, o, tym, o tych przygotowaniach do pięciu kilometrów. Jak to wygląda w ostatnim, czy w tym roku? Tata teraz pobiegł kilka tygodni temu podczas nocnego biegu na lotnisku w Gdańsku, pobiegł piątkę w dziewiętnaście minut pięćdziesiąt cztery sekundy. Czyli no, utrzymał tempo czterech minut na kilometr i minimalnie szybsze. Jak do tego doszło? Można by zacytować co, co, yy, klasyka, że nie wiem, ale ja wiem, bo yy, trenuję tatę od tych kilkunastu lat. Więc yy, biega on pięć razy w tygodniu. Od tych kilkunastu lat najpierw zaczynał trzy, cztery razy, potem doszliśmy do pięciu razy w tygodniu i taką regularność utrzymuje w swoim treningu. To jest niezwykle istotne. Na początku oczywiście zdarzały się pewne kontuzje przeciążeniowe, bo, bo ciało, aparat ruchu nie był przygotowany jeszcze do, do biegania, ale teraz dzięki tej regularności tak naprawdę może biegać bez większych kontuzji, w zdrowiu, a po sześćdziesiątce czy nawet po pięćdziesiątce to już nie jest aż tak oczywiste. Nie biega tak naprawdę dużo tych kilometrów, bo w tygodniu to wychodzi sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Owszem, no to dla kogoś, kto załóżmy zaczyna swoją przygodę z bieganiem, mogą to być dosyć spore objętości, ale ym, biorąc pod uwagę poziom, na jakim się w tym momencie znajduje, wydaje mi się, że nie jest to jakaś ogromna objętość. pięć treningów w tygodniu, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt do pewnie siedemdziesięciu kilku kilometrów. Zdarzają się pewnie w tygodniu gdzieś osiemdziesiąt, ale średnio bym przyjął, że jest, że jest to sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt kilometrów w tygodniu.
Jaki ten układ tygodnia jest? Jest on dosyć, nawet powiedział, bardzo prosty. Jeden trening to jest trening progowy albo taki ciągły. W przypadku ostatnich tygodni było to na przykład osiem razy jeden kilometr w tempie progowym, czy takie cztery piętnaście, czyli to plus minus jest tempo półmaratonu. Na dosyć krótkiej przerwie, półtorej do dwóch minut. Kolejny trening, taka szóstka, ósemka biegu ciągłego po cztery trzydzieści, cztery dwadzieścia pięć. I tutaj te treningi staram się rotować, czyli raz jest trening taki progowy na krótszych odcinkach, raz jest bieg ciągły. Oprócz tego drugim akcentem są e, krótkie zabawy biegowe. czterdziestosekundówki, minutówki, e, półtorej minuty, czyli biega na przykład dziesięć razy minuta, osiem razy półtorej minuty, dwanaście razy czterdzieści sekund. Na tych treningach e, potrafi się rozpędzić e, bardzo fajnie, e, tak regularnie biega poniżej czterech minut na kilometr i to właśnie pozwala mu potem biegać całkiem, całkiem szybko. Poza tym ma dwa rozbiegania. Jedno rozbieganie jeszcze kończone jest przebieżkami, takimi rytmami. Jak widzicie, trening jest bardzo prosty, nie ma tutaj e, wiele wymyślania, ale kluczem jest ta regularność i cierpliwość, bo e, jak zrobimy dwie, trzy zabawy biegowe, to one mogą nie przynieść oczekiwanych efektów, ale jeśli przez kilka lat będziemy regularnie biegać trzydziestosekundówki, czterdziestosekundówki, minutówki, starać się łapać ten zapas prędkości, to te mm, wyniki mogą być naprawdę, naprawdę fajne. Poza tym właśnie mm, ważne jest to, żeby nie, że, że nie trzeba wykonywać jakichś niezwykle ciężkich, trudnych, obciążających, długich treningów tempowych, załóżmy dwójek, trójek, czwórek. To owszem, jeśli szykujemy się do półmaratonu, dwa czy trzy takie treningi można wykonać, ale na poziomie amatorskim, takim na, na poziomie osób, które są pasjonatami biegania, kluczem moim zdaniem są takie właśnie te zabawy biegowe. Biegane niekoniecznie spoglądając bardzo ściśle na, na, na tempo, a właśnie bazując na samopoczuciu. To nam da ogromny taki zapas prędkości, mm, taką luz, swobodę na, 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 na wolniejszych tempach, takich właśnie półmaratońskich, progowych, czy tempie do dyszki. A przy tym wszystkim jest dużo mniej obciążające i fizycznie, i psychicznie, a przy y, masterskim bieganiu, czyli przy bieganiu y, trochę starszych osób, kluczem jest regularność, cierpliwość i zdrowie. A żeby utrzymać zdrowie, ten trening musi być stosunkowo spokojny, więc tata praktycznie bazuje na, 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 na takim planie od kilku dobrych lat i on jest skuteczny, bezpieczny przede wszystkim. Nie ma żadnych fajerwerków, a wyniki e, są naprawdę fajne i, i takie bieganie dyszki, e, bieganie dyszki tam około czterdzieści jeden minut w tym roku, e, czy piątki poniżej dwudziestu minut, myślę, że w wieku sześćdziesięciu czterech lat jest fantastycznym wynikiem. Więc podsumowując, co jest kluczem do sukcesu? Regularność, cierpliwość, mądry kalendarz startowy, czyli mądre dobieranie startów, niezbyt dużo tych startów, I e, bardzo prosty trening, czyli nie wrzucanie zbyt wyszukanych bodźców, nie szukanie trudnych treningów, które mogą być ryzykowne, przynoszące kontuzje, a stawianie na, na proste schematy, czyli biegi ciągłe, biegi progowe, sporo zabaw biegowych, żeby, żeby umieć się rozpędzić, umieć biegać troszeczkę szybciej. I to wszystko. To naprawdę do pewnego poziomu, do pewnego pułapu biegania nie potrzeba mm, wielu jakichś nie wiadomo jakich pomysłów. Nie trzeba patrzeć na to, jak trenują najlepsze biegaczki czy najlepsi biegacze na świecie. Wystarczy spokój, regularność i cierpliwość i stawianie na stopniowy rozwój biegowy, a nie rzucanie się od razu na maraton, półmaraton i um, urywanie sekundek, tylko warto pobiec piątkę, dyszkę, potem w tym półmaratonie też może być naprawdę bardzo przyjemnie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście zapraszam do dyskusji. Chętnie podzielę się jakimiś innymi szczegółami, chociaż myślę, że tutaj cały ten system, schemat treningowy Wam opowiedziałem. No i cieszę się, że od tych kilkunastu, mogę, od kilkunastu lat mogę z tatą współpracować. Był to mój pierwszy podopieczny i, i, i to jest naj, najdłuższa współpraca. Myślę, że ona będzie jeszcze trwała, trwała wiele lat i gdzieś tam nawet po siedemdziesiątce tata będzie w stanie bardzo szybko biegać. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Jeśli macie pytania, to oczywiście zachęcam jak zwykle do komentarzy, do dyskusji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.